Hej, siemano moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z Denkiem, czyli najbardziej po prostu lubianą formą filmików na tym kanale za miesiąc sierpień. Już się wrzesień rozpoczął, dosłownie jutro zamierzam ten filmik wrzucać, więc to jest najwyższa pora, żeby Wam to nagrać. Teoretycznie moja torba nie jest tak bardzo wypchana, ale wiem, że tam jest sporo drobiazgów, więc po prostu przejdźmy do rzeczy. Na początek Isana, żel pod prysznic z peelingiem, grapefruit, coś takiego. Generalnie to jest na glukozydzie kokosowym, czyli to jest taka średnia substancja myjąca, nie jest taki bardzo mocny i oczywiście on był troszkę łagodniejszy niż to, do czego ja się przyzwyczaiłam, co Isana mi daje, że tak powiem, jeśli chodzi o takie właśnie myjące rzeczy. 200 ml, bardzo tania, tania sprawa, ja to naprawdę za parę złotych, nie wiem, z 5-6 może max kupiłam. Jeśli chodzi o ten peeling, to tam było troszkę takie celulozowe drobinki, ale było ich dosyć mało i były drobiące one nie były, ale było ich bardzo mało na tyle, że nie dało się tego peelingu jakoś tam konkretnie wykonać, więc z jednej strony spoko, bo mogłam nawet ten peeling, właśnie tego mogłam używać codziennie, jakby mi to krzywdy nie robiło absolutnie żadnej, ale nie jest jakaś taka najbardziej preferowana przeze mnie forma. Raz na kiedyś lubię sobie coś takiego użyć i nie powiem, w tym letnim okresie gorącym to było całkiem spoko i chętnie sięgałam po ten produkt. Taki dosyć rzadki, ale nie aż tak, nie było wcale tak bardzo źle. Mamy tutaj sól, ale to między w połowie składu, więc też w sumie okej, właśnie gumę ksantanową dosyć wysoko, więc ona tak całkiem ładnie to zagęściła jakby cały ten produkt i był całkiem, całkiem, a całkiem. Naprawdę mi się wydaje, że jak za tą cenę to nie ma co się w ogóle przyczepiać absolutnie i ten zapach też był całkiem spoko. Trochę taki sztuczny grapefruit, ale czuć jakby tylko i wyłącznie grapefruit i nic innego i właśnie też olejek grapefruitowy jakby, przynajmniej taką naturalną bardzo formę grapefruita, więc to jest akurat bardzo spoko. Dalej mam sól do kąpieli, Seyo, lawenda, sól do kąpieli, coś takiego, kupione w drogerii Natura, nie wiem, czy to gdziekolwiek indziej można dostać. Generalnie tutaj to składowo całkiem spoko, mamy jakby sól zwykłą, że tak powiem, i sól morską, właśnie ekstrakt z lawendy i z rumianku, glikol propylenowy i jakiś właśnie zapach i kolor, też naturalny, więc spoko, jakby składowo jest ok. Chodzi ten zapach, on jest taki, mi się jakoś, ja mam jakąś nostalgię z tego typu zapachami, bo mi się to kojarzy, że mniej więcej sole w tym stylu, w podobnym zapachu u mnie w domu się kupowało, jak ja jeszcze byłam bardzo mała, tak za dzieciaka. I jakoś tak, taką naprawdę taką fajną nostalgią, takim pozytywnym relaksem mnie napała ten zapach, więc jakby mi się bardzo on podoba, ale to jest też kwestia gustu oczywiście. Nie jest to taki super ekstra produkt naturalny, ta sól kosztuje może 5 zł za 600 ml, 600 gram, chyba 600, tak. Więc tutaj w ogóle nie ma kompletnie o czym mówić. Teraz tu widzę, że to jest wyprodukowane Natura, czyli tylko i wyłącznie ten produkt dostaniecie w naturze właśnie i tam pamiętam było parę wersji zapachowych. Ale szczerze mówiąc, dla mnie to było bardzo fajne. Tak z 6 kąpieli sobie z tym zrobiłam, niskim kosztem, niezbyt to była droga impreza i było bardzo fajnie. Generalnie lubię te sole, jakieś są też takie trochę fajniejsze, z kwiatami, z jakimiś cudami, z dobrych marek i tak dalej. Ale szczerze mówiąc, tak z drugiej strony, jeśli taka sól, nie wiem, taki shot właśnie do kąpieli, mam ich shot 15 zł, a tutaj mam sól na ileś razy za piątkę, no to wiecie, czasem sobie się skuszę na coś takiego lepszego, ale generalnie jeżeli takie kąpielowe rzeczy, to też lubię takich to stosunkowo tańszych produktów używać.
A zostając cały czas przy tanich produktach, mam tu coś takiego jak Eva Natura, Eva Nature Style raczej, szampon rumiankowy do włosów jasnych. I kiedyś ja to widziałam w takim trochę innym wydaniu, tak mi się wydaje. Tutaj mamy 250 ml takiego chamskiego, SLS-owego, solnego po prostu szamponu, który ja raczej widzę w takich, że tak powiem, no cóż, sklepach takich trochę spółdzielczych ze starej daty powiedzmy, bo jakby tego tak wszędzie wydaje mi się, że nie dostanie. I też widziałam, że no nie wiem, jak na przykład taka mała wersja 250 ml kosztowała 4 zł, a można było kupić litr za 5,50 czy coś w tym stylu, więc generalnie to mi się kojarzy, że to jest taki szampon używany przez często starsze pokolenie, po prostu przez babcię bardzo często. Mi się wydaje, że moja babcia na pewno też taki szampon kiedyś przynajmniej miała i ja też ten szampon kojarzę, generalnie kojarzyłam już go od wielu lat i on jest takim zwykłym rypaczem, ale mimo wszystko on nie jest taki bardzo agresywny, jakby mi tej skóry głowy nie wysuszało, szczególnie teraz latem, jakoś tak na zmianę sobie to używałam z innymi produktami, było naprawdę całkiem spoko. I jakoś taki codzienny rypacz, znaczy właśnie nie codzienny, ale rypacz raz a kiedyś mogę polecić, bo naprawdę jest spoko i kosztuje prawie tyle co nic, tylko gorzej z dostępnością, musielibyście po prostu na to trafić. Zostając przy szamponach, tutaj mam Biokap, tu jest wszystko po włosku, więc ja nie wiem o co kaman, ale Bio, Olio, Dermoliento, a to jest po angielsku coś, Calming Oil Shampoo with White Olive Oil and Mallow. I fajnie, składu też oczywiście nie ma. W każdym razie ten Biokap, ja generalnie kojarzyłam tą markę, kiedyś ona mi się już dawno uszy obiła, że mają jakieś super farby, najlepsze, w ogóle takie naturalne, ale też się okazało, że właśnie mają kosmetyki. Gdzieś na aptece Melisa mi się mignęła właśnie taka mała wersja, 100 ml na jakiej przecenie za 12 zł czy coś w tym stylu. Stwierdziłam, że hej, to będzie idealna okazja, żeby właśnie w końcu tych produktów od Biokap wypróbować. I kurczę, z tym składem teraz nie powiem Wam, ale ten szampon generalnie się przepięknie pienił, bardzo mocno się pienił. Miał to też tą pianę taką bardzo miękką, mięsistą, która jakby no, ładnie na skórze głowy zastawała, nie trzeba było w związku z tym jakoś tak bardzo dużo tego produktu używać samego w sobie. Mimo że to jest setka i jakby sam produkt szybko zużyłam, no bo po prostu było małe opakowanie, ale był jakby pod tym względem bardzo przyjemny, bardzo łatwo się rozprowadzał, do takiego szybkiego mycia głowy się sprawdzał bardzo fajnie i ten też efekt był bardzo przyjemny. To 100 ml mi się wydaje, że trochę jest zbyt małą ilością, że można było tak na 100% opisać ten produkt, ale jakby ja mam bardzo pozytywne wrażenia i jakby to mnie zachęciło, żeby teraz dalej popróbować jakichś testów i właśnie kupiłam sobie inny szampon, bo ten to był do wrażliwej skóry głowy, czy coś w tym stylu, tak mi się teraz przypomniało, a kupiłam sobie taką setkę, jeszcze nie otworzyłam, chyba detoksykującego, czy jakiegoś takiego, więc generalnie spoko, jakby mi się wydaje to bardzo ciekawe i jakby na pewno marka warta wypróbowania, o której szczerze mówiąc nie słyszałam często w internecie, bo wszystkie jakby opinie, które słyszałam, to były gdzieś tak, że tak powiem, fizycznie od pań w aptekach, więc tutaj takie coś tylko mówię, że jest taka marka, jest całkiem spoko, jest włoska i ma takie ciekawe produkty właśnie do włosów. Dalej Garnier, po prostu hit nad hity, płyn micelarny, czy w jednym wszystkim jest po prostu znana teraz taki ikoniczny produkt po prostu od Garniera, który ja już też od parę lat temu używałam całkiem dużo, jakby butelka za butelką i to było dla mnie po prostu super ekstra najlepsze.
Teraz ja tą konkretną butelkę gdzieś tam też chyba w Lidlu czy gdzieś tam złapałam za jakieś tam 8 zł, za tam, nie wiem, pół litra, 400 ml produktu, to jest w ogóle chore. I generalnie, no wiecie, kiedyś ja używałam właśnie samych płynów micelarnych, teraz już przeszłam na olejki, balsamy, takie bardziej tłuste formuły. I powiem, że teraz, a szczególnie latem, czasami to było dla mnie trochę zbyt ciężkie, jakby te olejki tak mi zostawały na tej skórze, mnie czasem miała problem z tym, żeby to domyć, albo tak na przykład też płyn micelarny jest dla mnie bardzo fajny, szczególnie jak wracam z imprezy po prostu w nocy i chcę jak najszybciej się po prostu włożyć do łóżka i wtedy po prostu przykładam sobie do oczu ten płyn micelarny, jakoś to leci, a z czasem olejem się wabrać to po prostu mnie nie chce. Jakby ja to opakowanie miałam odpalane przez bardzo wiele miesięcy, szczerze mówiąc, ale było spoko. Jakby ja już kiedyś zauważyłam, bo już na pewno o tym mówiłam 100 razy, że płyny micelarne długodystansowo jednak czułam, że skórę mi wysuszają i to nie jest coś, co mogę używać codziennie. Teraz latem to by jeszcze przeszło, ale wydaje mi się, że zimą to już by, no zdecydowanie to już by się nie nadawało do niczego. Ale szczerze mówiąc, jakby spoko, nic mi to krzywdy mi to nie zrobiło, bo nie używałam tego codziennie, ani jakoś tam nie miałam, nie wiem, nadwrażliwości, jeśli chodzi o oczy, nic mnie tam nie szczypało, makijaż był zmyty naprawdę całkiem poprawnie i nawet myślę, że kupię sobie ponownie, nawet ten sam, mimo że on nie jest ani idealnym składem, ani niczym tak naprawdę, ale jest bardzo dostępny, można kupić w świetnej cenie i będę miała po prostu płyn micelarny na pół roku, a to jakby też o to chodzi, więc w sumie to polecam, mimo że już od bardzo wiele lat tego nie używałam, wróciłam i jakby się nie zawiodłam, bo to jest bardzo spoko produkt. Chyba że macie mi do polecenia jakiś właśnie płyn micelarny naturalny, ale nie za miliony monet, to chętnie się dowiem, bo gdzieś na przykład mi mignął taki z Only Bio i on chyba nie jest właśnie za drogi, ale zastanawiam się, jak to jest z jego skutecznością. Ja muszę obczaić właśnie na wizażu opinię i tak dalej, bo no w sumie dawno nie miałam płynów micelarnych, naturalnych to chyba nigdy. Tak teraz jak myślę, to chyba zawsze jak już miałam to takie jakieś dziadowskie rzeczy z drogerii, a w sumie można by się było zainteresować tematem i jakiś tam płyn micelarny właśnie w takiej bardziej naturalnej formie mieć. Dalej mam tutaj Bandi, trychologiczny, tego tak się nie nazywa, trycho-peeling, oczyszczający peeling do skóry głowy. Takie coś. Miałam tylko jeden taki, jakieś tam parę lat temu to był w ogóle rewolucyjny taki powiedzmy wręcz produkt na rynku, przynajmniej ja nie widziałam za bardzo takich peelingów do skóry głowy stricte przeznaczonych, jakby każdy kombinował, używał tego cerko albo jakichś tam kwasowych rzeczy, albo jakieś takie specyficzne, bardziej apteczne rzeczy, jakby to było jakby, peelingi dopiero wchodziły na rynek, były dopiero tak troszeczkę powoli coraz bardziej popularne, żeby mieć peeling właśnie do skóry głowy, który nie będzie stricte z ziarninami, nie będzie takim mechanicznym, to to było całkiem rewolucyjne. I jakby ja bardzo, bardzo dawno miałam też to opakowanie napoczęte i w końcu zużyłam po bardzo długim czasie, więc też jakby ta moja regularność nie była taka do końca zachowana, więc tutaj niestety to jest jakby trochę moja wina. I na początku ja widziałam, że ten efekt był super, jakby on mi się bardzo podobał i widziałam bardzo dobre czyszczenie i jakby super się ta skóra głowy zachowywała. I z czasem wydaje mi się, że jakby on coraz słabiej mi na tą skórę głowy działał, ale też może ja go też nie trzymałam wystarczająco długo na tej skórze głowy, bo raczej nie przetrzymywałam go w żaden sposób, bo tutaj akurat producent mówi o 10 minutach, ale szczerze mówiąc 10 minut to tak nie jest za dużo. O ile na początku, właśnie przy tych pierwszych użyciach, to nawet może coś na tej skórze głowy czułam, to już później to jakby jakoś też mi się wydaje, że skóra się do tego po prostu przyzwyczaiła. Generalnie na pewno chciałabym próbować taki peeling od Heritage Cosmetics i w ogóle tych peelingów chodzi tak bardzo dużo takich najróżniejszych, że po prostu cieszę się, że w końcu ten zużyłam.
Ogólnie mogę go polecić, ale jest bardzo delikatny. Jak dla mnie to jest dosyć porównywalne do Cerkożelu, szczerze mówiąc. Tylko to jest trochę prostsze w obsłudze, mimo wszystko, bo ta pipeta była całkiem spoko. Można było naprawdę łatwo i fajnie sobie cały ten produkt równomiernie na skórze głowy rozprowadzić. I też był bardzo taki fajny, śliski pod palcem, więc jakby naprawdę z tym rozprowadzeniem to nie było żadnego problemu. I to jest dosyć praktyczne, że po prostu się tą pipetką nakłada na skórę głowy, 10 minut, heja, banana, myjesz głowę, dziękuję, dobranoc, więc to jest bardzo spoko, ale muszę przyznać, że efekt jest bardzo delikatny. Oczywiście nie miałam tutaj żadnych, nie wiem, podrażnień, swędzeń, nic w związku z tym tytułem, więc jakby więc ogólnie mogę polecić. Wydaje mi się, że nawet przy takich dość wrażliwych skórach głowych to powinno być całkiem spoko. Dobra, muszę chyba przyspieszyć, bo Boże, 10 minut, a ja jeszcze tu mam 5 milionów produktów, więc troszkę się tutaj streszczę. Glinka żółta od Your Natural Side. Spoko firma z produktami, taka średnio droga, ale jakby okej, jakby to nie jest jakaś szalona jakoś, ale jest naprawdę bardzo fajna. Akurat ta glinka była ładnie zmielona, ale tak średnio, nie była tak bardzo, bardzo mocno zmielona, ale tak wystarczająco. Spoko, wielki plus za jakby to szklane opakowanie. No i jeśli chodzi o glinki, jakby żółta jest taka bardziej mieszana, niby w stronę tłustą, ale tak bez przesady, więc ja ją sobie mieszałam w najróżniejszych konfiguracjach i była ona taka bardzo fajna. Wydaje mi się, że właśnie glinka żółta jest bardzo spoko wyborem w momencie, gdy nie wiecie za bardzo co wybrać, ale ogólnie raczej macie tendencję do przetłuszczania niż do przesuszenia, to będzie spoko, ale wydaje mi się, że naprawdę dla każdego to będzie całkiem fajna glinka. Może tylko jedyną taką bardziej uniwersalną będzie czerwona. Ja akurat za białą nie przepadam, bo mi się trochę wysusza, ale ta żółta jest naprawdę bardzo spoko, teraz mam zieloną, która jest tak bardziej na oczyszczanie nakierowana, ta była po prostu minimalnie łagodniejsza. Kurczę, jakiś mam taki polot gadaniowy dzisiaj, po prostu milion informacji, ale mam nadzieję, że to właśnie Wam pasuje. Dalej mam hydrolat oczarowy z firmy Nago. No i to w sumie tyle w temacie. Za 14,90 kupiony takiej przeceny. Realnie to odkryłam. Dobra, ostatnia dygresja, okej? <laughs> Ostatnio odkryłam właśnie koło mojej pracy taki fajny sklepik z naturalnymi rzeczami. Tam się w ogóle okazało, że to mają natury i w ogóle jakieś przyprawy. I ja tam patrzę, w ogóle spadłam z krzesła, bo się okazało, że mają w ogóle Bio to You, którego ja nigdy nie widziałam, nigdy nie miałam żadnego produktu, nie widziałam tego nigdy w ogóle stacjonarnie, nigdzie, ever. I takie dużo różnych ciekawych bardzo produktów. I właśnie tam skusiłam się na parę różnych rzeczy, między innymi jedną z tych rzeczy, które zużyłam, to jest to, szczerze mówiąc, on jest teraz sprzedany do innego opakowania po hydracie aloesowym, który zresztą również skończyłam tam za jakieś 8 zł z natury. Jeśli chodzi o oczar, to dla mnie to jest fajne, to jest oczyszczające, bardziej mi się to właśnie podoba w tej takiej wersji z pompką, ale szczerze mówiąc, tak teraz przypomniało mi się to, że oczar to jednak trochę capi i generalnie to nie jest zbyt przyjemne tak na twarzy, mimo że tutaj mam po prostu właśnie ten cały hydrolat. No jest po prostu jakiś tam konserwant i trochę jest wody, ciekawe dlaczego, pod sam koniec w ogóle, przedostatnim składzie i na samym końcu jest kwasek cytrynowy, tak tylko dla zakwaszenia, więc wydaje mi się, że całkiem spoko, jeśli chodzi o pH, że to jest jakoś tam skontrolowane, żeby właśnie działało odpowiednio.
To troszkę oczyszczająco, normalizująco powiedzmy na przetłuszczenie powiedzmy i jakieś tam łagodzenie ewentualne, jakieś tam zmian, które się na skórze pojawiają, to oczar jest spoko, dostępny relatywnie taniej, więc ogólnie fajnie, a aloes tak typowo nawilżająco. Jak nie wiecie co kupić kompletnie i nie macie uczulenia na aloes, to aloes jest bardzo dobrym wyborem, więc to jak najbardziej też mogę polecić. Tak tylko do pokazania, Elmex pasta, najlepsza pasta z dobrym składem, która ma fluor i ja muszę powiedzieć, że naprawdę fluor, że jednak muszę mieć tą pastę z fluorem, bo ja czasem pokazuję blat, a czasem nie, tak jakoś teraz tak się trafiło, że akurat ta pasta tutaj trafiła, ale generalnie tylko chciałam powiedzieć, że naprawdę warto jest dbać o to, żeby ten fluor nie tyle w diecie, ale właśnie w waszej higienie jamy ustnej występował, bo to naprawdę robi wielką różnicę i no muszę powiedzieć, że ogólnie na przestrzeni tam ostatnich powiedzmy 2 lat moje uzębienie, właśnie moja higiena jamy ustnej jest w dużo lepszym stanie i ja jestem niemalże pewna, że to jest właśnie zasługa tego regularnego, codziennego używania pasty z fluorem, bo miałam takie epizody, że używałam tylko jakichś takich cudów, nie wiem, z węglem i tak dalej i praktycznie wszystko właśnie bez fluoru. Ale przekonałam się, że to nie jest do końca dobre, przynajmniej dla mnie osobiście, i już od tego odchodzę. Tam gdzieś tam czasem, żeby użyć coś tam bez fluoru, to spoko, ale generalnie no ja osobiście nie polecam, wydaje mi się, że dużo to lepiej działa, jak właśnie ten fluor się ma. Tak w ogóle muszę się też pochwalić, ostatni raz po prostu mówię o jakichś innych rzeczach. Taki mam naszyjniczek, którego teraz nie będzie tego w ogóle widać, ale moja koleżanka robi takie ręcznie robione fajne rzeczy, więc jeśli nie zapomnę, to podlinkuję to na dole. Dobra, jedziemy dalej po prostu, bo tutaj się zakopiemy. Isana, odżywka do włosów arganowa. Isana Professional, odżywka do włosów pielęgnacyjny, olej arganowy. Takie coś 200 ml, bardzo zwykła, podstawowa. Isana jest taką zwyczajną maską do OMO powiedzmy, ale ta była naprawdę taka fajna, wygładzająca i właśnie miała tutaj chyba też keratynę, tak mi się mocno wydaje. Mamy właśnie ten wspomniany olej arganowy. Czy jest ta keratyna gdzieś? Teraz nie widzę, szczerze mówiąc. Taki bardzo prosty i zwyczajny skład, ale naprawdę była całkiem fajnie wygładzająca, bardzo fajnie się uczesywało, miała taką trochę woskową strukturę, ale była łatwa w obsłudze i bardzo łatwo było ją po włosach rozprowadzić, była taka fajna i śliska na włosach, więc realnie naprawdę, naprawdę spoko. Dalej mam Balea, tutaj mam taką maskę właśnie Aqua Tuk maskę, nie wiadomo o co chodzi, bo to jest po niemiecku, ja po niemiecku to nic. Generalnie to pokazałam nawet dosłownie w akcji <laughs> tę maskę w filmiku, który ujrzycie za tydzień, więc zapraszam serdecznie. Zwykła nawilżająca. Nie miałam podrażnienia, a tego się niestety obawiałam, że będzie ona troszeczkę zbyt obrazyjna dla mnie, a to się okazało, że wszystko było spoko, jakby ani nadwrażliwości, ani jakiegoś, nie wiem, delikatnego zaczerwienienia, niczego tak naprawdę, więc mogę bardzo polecić. Nawilżenie rzeczywiście było zachowane, ta skóra była taka właśnie napita wodą i jestem bardzo zadowolona, bo dawno nie użyłam żadnej maski w płacie w ogóle i to było tak trochę takim jak pies do jeża, trochę mi się wydawało, że trochę na dwoje babka wróżyła, nie wiem, czy to będzie dla mnie spoko, ale się okazało, że naprawdę, naprawdę bardzo fajnie skóra zareagowała właśnie na taki nawilżający produkt i w sumie mogę polecić, bo teraz być może Balea będzie jakoś bardziej dostępna, to na pewno nie był w ogóle drogi produkt, mimo że kupowany był na Węgrzech, więc generalnie mogę polecić, jakby ktoś się komuś udało. Tutaj mam z Mayram taką właśnie To czytam dalej, Manufaktura Kosmetyków Prawdziwych, mydło migdałek, które w ogóle jest trzyskładnikowe. Dostałam taką małą próbkę na targach naturaliach i chciałam tylko powiedzieć, że hej, miałam taki produkt i był bardzo fajny ta próbka, była bardzo neutralna i Mayram tą formulacją nie do końca się tak na 100% sprawdza, bo też zużyłam mydło jaśminowe, którego papierka chyba zapomniałam włożyć, tak mi się wydaje, chyba że pokazałam je w zeszłym miesiącu, szczerze mówiąc nie wiem, ale na pewno zużyłam właśnie mydło jaśminowe od Mayram i ono było, o ile było bardzo przyjemne, dosyć kremowe i takie fajne, ten zapach bardzo dla mnie taki przyjemny, nostalgiczny i przyjemny właśnie, again, to ta formuła jest taka nie do końca, jak ono mogło być troszeczkę wszystko bardziej myjące, albo jeśli zostawimy jakby ten poziom mycia, który to mydło zapewnia, żeby mogło być mimo wszystko bardziej delikatne. Chociaż trochę ja tego nie kumam, bo na przykład to mydło właśnie ma tylko 3 składniki i jakby jest bardzo takie zwyczajne, właśnie bardzo proste w składzie, jakby jeśli czegoś takiego szukacie, takiego ala szarego mydła, to to totalnie będzie coś takiego, jakby ta próbka była bardzo, bardzo przyjemna, ale wiem, że to jest kwestia przyzwyczajenia prawdopodobnie, ale wydawało mi się, że mogło być może trochę bardziej myjące, mimo wszystko. Chciałam, żeby zachowało tę samą delikatność przy po prostu trochę mocniejszym myciu. O, to tak to ujmijmy. Dalej mam Revuele, tak, dosłownie przeczytam jak taki po prostu analfabeta, jakiś Boże, Vitanorm C plus Energy, jakoś, sorry, rozwalone są te tutaj słowa, wszędzie z każdej innej, jakoś tak, to jest nieczytelne w ogóle, co to jest napisane. W każdym razie tonik do twarzy z witaminami niby. Bardzo zły, <laughs> szczerze mówiąc, nawet nie mogę powiedzieć, że przeciętny, był bardzo kiepski. Kupiony przez przypadek w ogóle, mamy demotikona, jakiegoś silikona, pega, tego, fenoksyetanol, jakby skład najgorszy po prostu. Ja nie wiem, co mnie podkusiło, żeby takie coś kupić. Tam za parę złotych ze strony z Hebe pamiętam, że to było kupione. I generalnie na początku parę razy użyłam i nawet nic mi się nie stało i gdzieś tam po prostu doczyszczająco i git, ale już wystarczyło parę razy użyć i już potem było zaczerwienienie, takie trochę podrażnienie, nadwrażliwość, ten zapach był irytujący i w ogóle masakra. Ja przez bardzo długi czas jakby większość tego produktu po prostu tak siedziała na tej półce i tak czekała na coś, ja myślałam tak, wyrzucić, nie wyrzucić. A w końcu skończyło się tak, że po prostu wylałam sobie całą resztę na raz do kąpieli i tak się zostało to zużyte. Więc no cóż, może marnotrawstwo, ale mogło być gorzej, przynajmniej chociaż się w tym wykąpałam w jakiś sposób. Dalej mam olej z pietruszki, z nasion pietruszki Your Natural Side, czyli firma, która już dzisiaj była pokazana. Naprawdę pachnie pietruszką, taką właśnie nasionem, takim czymś takim ciekawym, bardziej korzeniem w sensie, a nie że natką. Tak, bardzo fajne, zresztą no, taki uspokajający i miły był to zapach. Parę razy zdarzyło mi się tego już trochę na końcówki włosów użyć, gdzieś tam na wyjeździe po prostu do całego ciała i tak naprawdę to taka małe opakowanko, bo to jest 10 ml, no to wiecie, to dosłownie parę razy się na coś tam toczyło i się zużyło. Generalnie całkiem praktyczne są takie opakowania, jakby z taką pipetką, bo muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o opakowania, to to Natural Side jest naprawdę bardzo spoko, bo ta pipetka jest taka fajna, stabilna, tak samo tam to opakowanie w tej glince, to też jest takie właśnie fajne, szklane, konkretne, więc jakby jeśli chodzi o to, to mogę zdecydowanie polecić. Sama jakość tych surowców jest też bardzo spoko.
A no tego typu jakby olejki właśnie w takiej formie z taką pipetką i w ogóle pojemnościowo są bardzo fajne, wydaje mi się, do dodawania do maseczek albo właśnie do takiego masażu twarzy. I ja to akurat głównie używam trochę do włosów i tak do ciała tak naprawdę, bo ta pietruszka jakoś tak do twarzy mi się tam nie zgrywała. Mam mnóstwo innych rzeczy, mnóstwo innych serów do twarzy, które są trochę ciekawsze jednak, ale jakby sam produkt w sobie bardzo spoko. Dalej Make Me Bio, rozświetlające serum pod oczy. Ile ja miałam to serum i jak bardzo się z nim męczyłam, to to po prostu poza wszelkie pojęcie wykracza. Ponieważ Make Me Bio ma takie produkty dla mnie średnie, szczerze mówiąc. Nic mi jeszcze nigdy tak jakoś nie powaliło i za każdym razem, o ile na początku jest w miarę spoko, to potem mam taki zjazd po prostu te kosmetyki po prostu wręcz mnie męczą, już za bardzo nawet nie chcę próbować niczego dalej. Na początku właśnie miałam takie wrażenie, że to jest fajne, przyjemne, delikatne, nawilżające serum, które po prostu podbija nawilżające właściwości kremu, ale tak czy siak wymaga, żeby właśnie ten krem został później na niego nałożony. Więc to taki trochę dodatkowy krok, którego sensu za bardzo nie widziałam nakładać. W momencie, gdy nakładałam to samo, to trochę było mało, tak naprawdę, przynajmniej w jesieni. Potem po naprawdę zużyciu, nie wiem, kilkanaście razy, może nie wiem, 2 tygodnie czy coś, skóra mi się uwrażliwiła. Miałam kilka podejść tego produktu i na przykład wychodziło mi takie dosłownie takie uczulenie całe, tak na oczodole jakby przy kości samej oczodołu, jakieś takie, nie wiem, kaszka czerwona, albo jakieś takie nadwrażliwości takie dziwne, które były po prostu, nigdy mi się coś takiego nie przytrafiło wcześniej, a to było jakby typowo po tym produkcie, szczerze mówiąc, bo jakby nie miało prawa być za bardzo po niczym innym. W momencie, gdy to odstawiłam, to wszystko wracało do normy. Jakiś czas temu właśnie tak miałam już tak z połowę tego produktu, bo ja dawałam mu szansę cały czas regularnie i stwierdziłam, że hej, muszę go zużyć. Teraz było właśnie tak bardzo gorąco, to on szczerze mówiąc się sprawdzał bardzo spoko, bo jakby ja bardzo na tej twarzy mało miałam, jeśli chodzi o takie jakiekolwiek nawilżające produkty i po prostu sobie tylko rolowałam tym pod okiem. Tym razem nic mi nie wyszło, nic mi nie wyskoczyło i tylko takie delikatne nawilżenie to zapewniło jakby nic szalonego, ale powiedzmy na to to jakoś przeszło. Na początku mi się to wydawało mało, ale potem jakby skóra się przyzwyczaiła do tego i tak po właśnie tygodniu, dwóch było już w miarę spoko i ja zużyłam to opakowanie w końcu. Produkt bardzo wydajny, tego to nie można było odmówić absolutnie, ale jak widzicie, ja mam bardzo mieszane uczucie do tego właśnie produktu po prostu, do tego serum, bo no nie dość, że to jest jakby taki dodatkowy krok mimo wszystko, samo w sobie to nie do końca zapewnia odpowiednie nawilżenie, mimo wszystko, to jeszcze ta kwestia uczulenia, więc ja na pewno już nie spróbuję i w ogóle Make Me Bio tak trochę mnie do siebie nie zniechęciło niestety, no ale cieszę się, że zużyłam chociaż ten produkt, no i tak chciałam powiedzieć, że takie coś miało miejsce. Dalej mam, tylko tak do pokazania, bo to nie chcę się rozwodzić, bo o tym też wspominałam kiedyś. Provag żel, specjalistyczny żel do zapobiegania i leczenia wspomagającego zakażeń okolic intymnych. Produkt, który właśnie ja używam zawsze po saunie, po basenie, czy nie wiem, po prostu po wizycie w toalecie publicznej, gdy czuję, że coś jest nie do końca w porządku, to nakładam sobie ten żel i jakby jest naprawdę super. Ja już do tyle się do niego przyzwyczaiłam, że naprawdę muszę sobie kupić kolejne opakowanie, bo no, już mi go trochę brakuje, szczerze mówiąc. Jeśli macie tylko jakieś problemy właśnie z takimi infekcjami intymnymi, to mogę polecić przynajmniej, żeby się zapoznać z tym produktem, bo to jest też taki trochę bardziej medyczny produkt jako taki, więc jakby tu nie chcę nikogo jakoś tam specjalnie namawiać, ale chciałam jedynie powiedzieć, że takie coś jest, zużyłam i jest bardzo fajny, ja szczerze mówiąc polecam. No, znaczy nikomu osobiście, ale wydaje mi się, że to jest warte, żeby po prostu obczaić. Dalej mam krem warzywny odżywczy mini, wersję testową tak naprawdę, od 4 szpaków, 5 ml. Dostałam taką próbkę na naturaliach i zużyłam całą. Taki dosyć gęsty krem. Wydaje mi się, że bardziej bym ja go doceniła w tym okresie jesienno-zimowym, bo teraz był taki troszkę ciężkawy, ale nie zanadto, raczej jakieś tam wypryski czy coś nie pojawiały się w związku z użytkowaniem tego. Wydaje mi się, że dla wielu osób będzie spoko. Jeśli szukacie po prostu takiego odżywczego, bazowego kremu nawilżającego, to to jest dokładnie to, tak naprawdę. 10 ml to też nie mogę się jakoś tam za bardzo rozwodzić. To nie do końca była moja ukochana formuła, ale sam produkt sobie naprawdę był w porządku. Dwie pomadki, tak zbiorczo to weźmiemy, Friends, jakieś, nie wiem, jagodowe, coś dziwnego. Chyba to jest Deli, chyba Delia jest producentem tego. Ale szczerze mówiąc nie widzę. Dystrybutor tu jest. A wyprodukowano w Polsce. Nie ma tu żadnych informacji, a o składzie to w ogóle nie wspominając. Taka zwyczajna, średnim składem jagodowa pomadka, w każdym razie, którą na pewno kojarzycie z tych Friendsów z różnych wielkich drogerii. I Natural Secret, pomadka ochronna, o której mówiłam już takie miliony razy, że się nie będę powtarzać. Najlepsza pomadka po prostu ochronna ever, którą kocham i uwielbiam. Jest po prostu zmaltretowane całkowicie to opakowanie, jakaś to folia to lata. Kocham to i generalnie niedługo na pewno kupię sobie kolejną, ale ostatnio kupiłam sobie 5 nowych pomadek i po prostu muszę zrobić chwilę przerwy, ale ta jest niezaprzeczalnie fenomenalna i bardzo, bardzo polecam, jeśli tylko będziecie mieli okazję kiedykolwiek móc sobie ten produkt kupić. I na dosłownie sam koniec produkt makijażowy, to też się nie zdarza zbyt często, Madara The Concealer Corrector. Już to jest nie pierwsze pakowanie, które ja mam zużyte tego produktu, generalnie to on to jest w całości zużyty, jakby jeśli chodzi o ścianki, tylko pod koniec tutaj mniej więcej o tej, taka końcówka, mniej więcej taka, o tutaj, zostało tego trochę produktu, ale nie jestem w stanie jakby go cóż, tym patyczkiem, tym aplikatorem do końca już niestety wyłożyć i też już troszeczkę powoli zasycha. Wydaje mi się, że relatywnie szybko go zużyłam, no ale trudno powiedzieć, jakby to drugi korektor, który zużyłam z Madary, więc to mi się generalnie nie przytrafiło nigdy, jeśli chodzi o make-up w ogóle, żeby w takiej większej ilości, no większej ilości, w cudzysłowie wielkim, gigantycznym zużyć, ale sam korektor sobie jest super wspaniały i fenomenalny i wydaje mi się, że dlatego, że właśnie też używałam tego korektora, to serum było dla mnie w miarę spoko, bo jakby ten korektor też ma takie bardziej nawilżające właściwości, właśnie ten ma, nie wiem, sok z aloesu i takie właśnie fajne składniki, bardzo ładnie i świeżo wygląda pod okiem, więc on jakby uratuje sytuację jakiegoś tam ewentualnego kiepskiego kremu pod oczy, tak w ogóle taka uwaga. I naprawdę mogę polecić. Ten kolor, chyba to jest 25, Ale teraz oczywiście, że tego nie widzę. No, chyba tak mi się coś mocno strzelam, że to będzie 25. Ładny, jasny, może nawet trochę zbyt jasny dla mnie w tym momencie takim letnim, gdy jestem trochę opalona, bo teraz w ogóle myślę, tak muszę się malować troszkę jaśniej, bo nie mam wystarczająco ciemnych produktów, ale to naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawy produkt, bardzo nawilżający, który wygląda bardzo niesamowicie świeżo i pięknie pod okiem. Jeżeli szukacie właśnie dobrego korektora pod oko, który nie będzie wchodził w zmarszczki, który będzie miał takie właśnie nawilżające właściwości pielęgnacyjne, to to jest dokładnie to i ja serdecznie, serdecznie polecam. No, skończyliśmy. Wiem, że to był bardzo długi filmik, więc jeśli tylko dotrzymałem się do tej chwili, to po prostu naprawdę gratulacje, bo wiem, że to jest szalone, to wszystko zawsze, o czym tutaj gadam. Oczywiście, jak zwykle, bardzo proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i jakiś komentarz pod spodem, dajcie znać po prostu, że żyjecie. No i co, to by było na tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Za tydzień będzie filmik właśnie z takim odświeżeniem skóry po lecie, też w tym stylu zrobiłam właśnie taką nagrywkę dla Was, więc mam nadzieję, że się Wam spodoba, bo tak do przodu mam to już zrobione. No i cóż, jak zwykle, jeśli też macie jakieś propozycje do filmików, jakieś specjalne życzenia, to oczywiście również dajcie mi znać. No i cóż, na tę chwilę bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do następnego. Siema, pa pa.